Cześć, ja jestem Piotr Maciejczak i chciałbym porozmawiać z wami o jednym z najlepszych starterów, jakie w ogóle możecie wybrać na Necropolis, czyli Path of Exile 3.24. Proponowanym przeze mnie starterem jest Deadeye. Deadeye pod Lightning Arrow, pod błyskawiczną strzałę, pod strzałę błyskawic. Możecie kojarzyć, że nagrywałem o podobnym buildzie już w zeszłej lidze jako najszybszy starter i od tamtego czasu trochę się pozmieniało. Między innymi nie gramy już na przykład Tornado Shota, generalnie wszystkie zmiany zostaną dzisiaj opisane. Lekko zmodyfikowany również został sam POB i notatki, a teraz dobra, bierzmy się do roboty, porozmawiajmy o samym buildzie. Build jest przede wszystkim łopatologiczny do gry, to znaczy nie musimy mieć zbindowanych prawie żadnych rzeczy. Na przykład na moim Deadeye'u mam zbindowany prawy przycisk myszy, na którym po prostu strzelam. Raz na jakiś czas na single target używam Vaal Lightning Arrow, czyli taką specjalną wersję mojej strzały. Na single target stawiam również takie balisty, które pomagają mi strzelając również w danym miejscu. Cała reszta naszych umiejętności jest zautomatyzowana. Na przykład jak widzicie, gdy sobie strzelam, raz na jakiś czas z moich pleców, czy generalnie z modelu mojej postaci wystrzelą również jakieś inne strzały. W tym momencie czasami automatycznie puszczamy Frenzy, czy automatycznie puszczamy Ensnaring Arrow. Frenzy nabija nam Frenzy Charge buffujące, Ensnaring spowalnia przeciwników i zwiększa zadawane przez nas obrażenia. I to istotne, że o tym wspominam, bo w late game'ie możemy nawet mieć jeszcze mniej guzików, bo cały setup z balistą możemy zamienić na setup czysto pod dużo Manaforge Arrows i będzie to wyglądać tak. Wygląda to dosyć chaotycznie, co nie? Ale tak. Da się zrobić również coś takiego w late game'ie pod clear mapek, więc jeśli naszym celem jest po prostu bieganie i właśnie czyszczenie szybciutko mapek, no coś takiego może być naszą ostateczną konstrukcją. Możecie też sobie wyobrazić, jak wiele przy takim setupie, w którym naprawdę strzelamy setki strzał na sekundę z właśnie Manaforge Arrows, jest w stanie dać nam sustainu, czyli sposobności odzyskiwania życia Excess Sustenance. Z tymi trzema punktami jesteśmy w stanie odzyskiwać życie tak szybko, że tak długo jak coś nas nie zone-shotuje, to póki bijemy, jesteśmy po prostu niezniszczalni. Ale dobra, dla kogo jest ten build? Kogo może zainteresować? Jakie są jego zalety? Jakie są jego wady? O czym warto, żebyś wiedział, zanim rozpoczniesz? Jeśli chodzi o zalety, jest to bardzo proste, jak mówiłem wcześniej, ale przede wszystkim szybki playstyle. Jest to postać, która śmiga po mapie, nie zatrzymując się i strzelając pyk pyk w taki sposób, że bardzo często przeciwnicy giną, zanim w ogóle zdążą do nas podbiec, zanim zdążą do nas dojść i to jest bardzo istotne, że często jesteśmy w stanie czyścić przeciwników, których jeszcze nie ma na naszym ekranie. Dwa ekrany do przodu. To, można powiedzieć, jest swego rodzaju również mechaniką defensywną. No nie, bo przeciwnicy, którzy giną, zanim ich zobaczymy, nie są dla nas zagrożeniem. A warto też wspomnieć o tym, że jest to postać, którą można zacząć bez jakichkolwiek inwestycji. Jest to postać, którą można nawet zacząć na SSF-ie, czyli na trybie bez trade'u, bo właśnie nie trzeba niczego specjalnego, ale przy tym wszystkim jest to postać z ogromną możliwością min-maxowania. Jest to postać, którą możemy zacząć bez niczego, po czym dziubać przy niej przez następne 5 tygodni i prowadzić ją do perfekcji, prowadzić ją do stanu, w którym anihiluje oponentów. Postać sprawdzi się znakomicie jako taki starter pod zarobek, ale może to być również taki cel ligi, żeby doprowadzić tę postać do końca, do swojej finalnej formy. Do tego build nie wymaga unikatów. Jest oczywiście kilka unikatów, które mogą nam pomóc, które są bardzo spoko, ale zazwyczaj są to rzeczy też targetowalne, na co warto zwrócić uwagę. Można poradzić sobie bez nich. Często w poradnikach jestem też pytany przez widzów, czy ten build poradzi sobie, nie wiem, na ekspedycji, na harveście, nie wiem, czy może tym Magic Findować. Od razu tutaj mogę odpowiedzieć tak, ten build nada się do praktycznie prawie że każdej mechaniki i zrobisz ekspedycję, i esencję, i harvest. Jak trzeba, to pohejstujesz, będzie świetny do Magic Findu, Delirium jak najbardziej, Legion, świetny. Jedyna mechanika, która mi przychodzi do głowy, której bym nie robił tym buildem, to jest chyba Sanctum. No i tak jak mówiłem, jednym z potencjalnych plusów jest bardzo ogromny sustain w wersji pod Mana Forge Arrows, jeśli tylko weźmiemy Excess Sustenance. Teraz jeśli chodzi o wady, no to przede wszystkim jest to squishy build, to znaczy jest to build, który nie ma zbyt dużo przeżywajki. Nigdy nie będziemy jakoś specjalnie tanky tym buildem, czy to w early game'ie, czy w mid game'ie, czy w endgame'ie, nawet przy dużej inwestycji, raczej to nie jest postać, którą będziemy jakoś kosmicznie wytrzymali. To nie to. Raczej tutaj główną defensywą będzie ofensywa i musimy się przygotować na ginięcie. Chociaż rozmawiając o tym wszystkim, chciałbym oczywiście powiedzieć, że to nie jest tak, że ta postać musi ginąć od wszystkiego. Da się ją trochę stweakować. Przykładowo tu jest mój Piotr Tornadowiczyński, ja nim wbiłem 9.7 na hardkorze, jak widzicie, You have died 0 times. Więc tutaj taka mała dygresja dla tych, którzy chcą być bardziej tanky. Polecam takie statystyki jak Physical Damage from hits taken as Elemental Damage, Additional Phys Damage Reduction, efekt defensywnych aur, Spell Suppression Chance, jakiś sposób generowania Endurance Charge, odporność na takie elementy jak Shock, redukcja efektu klątw, no i po prostu Max Life. Przy odpowiednim staraniu o defensywę nawet taki Deadeye jest w stanie coś tam wytankować. Ale mówię, to jest już bardziej dygresja, jakby ktoś chciał mocniej zainwestować w defensywę. Oczywiście inwestując w defensywę tracimy damage. Ale dobra, wracamy do wad. Przede wszystkim niektóre walki z bossami mogą być problematyczne bez dobrego znania mechanik. Oczywiście pomaga to, że jesteśmy rangedem, ale no raczej jest to build, w którym jeden błąd może skończyć się po prostu tak zwaną podłogą. Nasza postać od jednej kulki egzarka raczej się wywróci. Jest jeszcze taki jeden mały problem potencjalny, który przede wszystkim dla nowszych graczy może stać się kłopotliwy. To znaczy Ranger ma bardzo fajne drzewko rozwoju, tam po prawej stronie ma dostęp do takich statystyk jak Spell Suppression, do dodatkowych projectili, naprawdę wartościowe rzeczy, ale nie ma tam za bardzo nigdzie resistów do zdobycia w komfortowy sposób. Dlatego zauważyłem, że nowi gracze mają czasem problem ze skapowaniem tych resistów i tutaj może przyjść z pomocą na przykład Purity of Elements. Możemy go grać przez jakiś czas. Oczywiście to będą gorsze obrażenia niż jakaś aura ofensywna, ale znacznie pomoże ci z zdobyciem odporności na różnorakie żywioły Oraz na efekty właśnie typu Shock, Ignite czy Freeze. Dobra, a teraz pokrótce przyjrzymy się największym zmianom tego buildu względem buildu z zeszłej ligi. Jedną z bardzo dużych zmian pod kątem single targetu jest nerf Sniper's Marka. Sniper's Mark dostał naprawdę sporego nerfa. Był to taki efekt jakby klątwy, który nakładaliśmy automatycznie dzięki Mark on Hit. Nadal będziemy to robić, ale po prostu będzie nam to dawało mniej niż dotychczas. Kolejna zmiana dotyczy mocnego endgame'u, mianowicie w pewnym momencie zmienialiśmy build z Lightning Arrow na Tornado Shot. Tornado Shot jednak dostał nerfa z, nie wiem, chyba pięciu stron jednocześnie. Tornado Shot w Necropolis kosztuje więcej many, kastuje się dużo wolniej, ma gorszą animację, zadaje mniej obrażeń, skaluje się gorzej, ma mniej projectili. Dosłownie Tornado Shot został zgnojony, ewidentnie stwierdzili, że był o wiele, wiele zbyt mocny. I wiecie co? Tornado Shot prawdopodobnie nadal odnajdzie swoje miejsce na takich hiper endgame'owych setupach, gdy już mamy setki albo tysiące bardziej divine'ów, ale to już nie jest skill, który polecę właśnie w tych początkowych etapach ligi. Absolutnie nie. Przy niskim budżecie zostajemy przy Lightning Arrow. Teraz parę najczęstszych pytań, co zrobić z bandytami? Tutaj odpowiedź jest prosta, pozbywamy się każdego z bandytów w akcie drugim. Natomiast jeśli chodzi o kolejność rozdawanych przez nas punktów ascendancji, to ja proponuję Gathering Winds na start, który daje nam bardzo dużo speeda. Następnie Far Shot, który sprawia, że mamy po prostu dużo więcej obrażeń, gdy nasz przeciwnik jest daleko. Następnie Endless Munitions, które zwiększa ilość naszych projectili. Jest to uniwersalnie po prostu świetne. I na koniec możemy podjąć decyzję Focal Point, który znacznie zwiększy nasz single target, a do tego mocno zboostuje naszą defensywę, bo zapewnia nam mniej otrzymywanych obrażeń od pobliskich przeciwników do naszego zmarkowanego przeciwnika, albo Ricochet typowo pod mapping, który sprawia, że nasze umiejętności się odbijają i mogą się również odbić od ściany czy elementów terenu. Jak widzicie, ja wziąłem Focal Point, bo raz, że defensywa, a dwa, że faktycznie pozwala wam lepiej sobie radzić z jakimiś takimi bardziej tankowymi przeciwnikami. Niekoniecznie z bossem, czasem po prostu, nie wiem, rzadki przeciwnik może się okazać klocem. Kolejna ważna rzecz, o której warto, żebyście pamiętali, grając tą postacią, to, że Precise Technique jest czymś bardzo istotnym, bo powiem wam szczerze, napotkałem tak wielu widzów, graczy, którzy robili takie głupoty, na przykład stakowali szansę na kryta na całym gearze i drzewku, grając Precise Technique, które sprawia, że nie zadają krytycznych obrażeń, albo ładowali punkt w Precise Technique, nie czytając, co robić, żeby ten punkt faktycznie działał, żeby benefitować z niego. Tak więc rozprawmy się z tym teraz, to jest bardzo istotne. Uważaj proszę, widzu, jeśli masz zamiar grać tym buildem. Precise Technique sprawia, że nie zadajesz krytycznych obrażeń, ale zadajesz 40% więcej, jeśli Twój accuracy, twoja celność jest wyższa niż twój maximum life. Można to sprawdzić. Życie widzimy tutaj, ja mam 4669, accuracy widzimy tutaj 3200. No ja na przykład nie mam wystarczającej accuracy i no nie gram Precise Technique, gram pod kryta. Tak więc bardzo ważne, jeśli gracie Precise Technique, to zastanówcie się, czy w ogóle jesteście w stanie, a jak jesteście w endgame'ie i chcecie przejść na wersję pod kryta, to wyjmijcie ten punkt na miłość boską. Kolejna rzecz w ogóle dotycząca kryta, dosyć istotna, to widzicie tutaj Primeval Force, jest to w tym miejscu na drzewku. Te punkty tutaj dają chance to freeze, shock and ignite, szansę na nałożenie ailmentów. I szansa jest potrzebna w momencie, gdy nie krytujemy. Na przykład dlatego, bo mamy Precise Technique, bo w przypadku kryta nie potrzeba żadnej szansy, zawsze nałożymy te efekty. Więc w momencie, gdy zaczynamy krytować, to wkładamy te punkty, a te wyjmujemy. Ta droga będzie lepsza, będziemy nakładać lepsze chille, lepsze freezy, lepsze szoki. Generalnie jest to boost i do obrażeń, i defensywny. Czyli droga lewa pod non-crit, a droga prawa dla krytowej wersji. Kolejna rzecz, o której chciałbym porozmawiać, to sposób radzenia sobie z maną, bo zauważyłem, że wiele osób sobie z maną nie radzi i tutaj jest parę sposobów late game'owo, żeby upewnić się, że zawsze starczy nam many na różne nasze wygibasy w buildzie. Po pierwsze, biżuteria. Na biżuterii możemy załatwić sobie taki modyfikator, jak widzicie tutaj, czyli non-channeling skills have minus to total mana cost. I je można zdobyć, bijąc tego pana Elreona w mechanice June Betrayal i gdy będziemy go bić, to pierścienie czy amulety, które z niego wypadną, będą mogły mieć ten modyfikator, a jeśli raz go odkryjemy, to będziemy mogli już go craftować na crafting benchu za 4 chaoski. Pyk, pyk. Kolejne dwie rzeczy, które mogą mocno Ci pomóc z maną, to mana per hit oraz mana leech, który znajdziemy tutaj, oraz Life Mastery na skills cost life instead of 30% of mana, czyli część kosztów używanych przez nas umiejętności pokrywamy życiem. To nie powinno być problemem, bo bijąc przeciwników powinniśmy to zdrowie bardzo szybko odzyskiwać na bieżąco. Dobra, a teraz przyjrzyjmy się samemu PoBowi. Jeśli jesteś nowy, PoB to Path of Building, Community Fork i link do niego jest w opisie i staram się, by moje poradniczki zawsze przychodziły z mocno rozbudowanym. I co dostrzeżecie w tym PoBie? Będzie tu droga levelingowa przez właśnie poszczególne poziomy, żebyście wiedzieli mniej więcej gdzie, co, kiedy ładować. Oczywiście zachęcam do samemu czytania tych nodek, żeby wiedzieć mniej więcej, o co chodzi, co się bierze i rozkminić dlaczego. Jest tu parę wersji i kończymy na takiej endgame'owej wersji krytowej, używającej Little Pride. Chociaż akurat w to konkretne miejsce można by pewnie włożyć też oczko z Sirusa. Tutaj macie przykładowy dobry watcherek, ale dobra, tam gadaliśmy o late game'owych rzeczach, a tutaj w zakładce Skills masz podział gemów, które mogą cię zainteresować w danym akcie do zdobycia z questów i tak dalej. W zakładce Items masz podział na przykładowe itemy na poszczególnych etapach gry i powiedziałbym zakładka najważniejsza tutaj na górze Notes, notatki. W nich macie opisane masę rzeczy związanych z buildem. Niektóre rzeczy zostały zawarte już w tym poradniku wideo, który oglądacie, a niektóre nie. Są to rzeczy dodatkowe, na przykład przyjrzeliśmy się paru czy tam parunastu unikatom, jest małe FAQ, jak sobie poradzić z różnorakimi problemami, jak przestać padać, odniesienie się do Awakened Gemów, Anointów, do wersji Mana Forged i Artillery Ballista. Generalnie notatki mają być takim twoim miejscem, w którym możesz dowiedzieć się o wszystkim, co jest potencjalnie problemem. Czy może bardziej takim źródłem informacji, gdy jakiś problem się pojawi. Jeśli jeszcze chodzi o wersję crit i non-crit, to powiedziałbym, że jest taki jeden konkretny moment, w którym ja zazwyczaj decyduję się zmienić moje podejście, to znaczy zmienić się z non-crita na crit. To jest moment, w którym zdobywam odpowiedni Spine Bow. I dlaczego akurat mówię o Spine Bow? W Path of Exile różne bronie, na przykład różne typy broni, mają różne statystyki bazowe. I w wersji non-crit dużo lepszy będzie na przykład Groove Bow czy Ticket Bow, bo jest bazowo szybszy, ma niższy crit, ale ten crit nam nie przeszkadza, jeśli mamy wzięte precise techniki i tak nie zadajemy krytów, ale w momencie, gdy już no, chcemy mieć tą lepszą wersję, tę krytową, endgame'ową, to Spine Bow jest dużo lepszą bazą, jest odrobinę wolniejszy, ale ma dużo więcej kryta bazowego, tak więc dużo łatwiej jest osiągnąć nam ten jakiś crit cap. I jest taka właśnie jedna rzecz, która nowym graczom może się wydawać nieoczywista, tak więc ja ją właśnie wytłumaczę z tym krytem. To, co teraz widzicie, to Spine Bow, on ma 6,5 crit chance'a bazowego i to właśnie to 6,5 jest naszą bazą, która zostaje następnie multiplikowana przez wszystkie inne kalkulacje. Więc przykładowo, jeśli ten Spine Bow ma 6,5, a na drzewku wziąłem King of the Hill, które zwiększa mój crit chance o 100%, to on jakby przemnaża ten crit bazowy, czyli 6,5 zwiększone o 100% to jest 13%. Ale dobry łuk pod crit będzie miał też wysoką rolkę crit chance'a. Zobaczmy, na przykład jeśli na benchu walnę trochę kryta, 25%, to już jest ponad 8% bazowego kryta. No jeszcze więcej. Mając już taki łuk, który ma te 8-9% kryta, to naprawdę krytowa wersja na pewno będzie dużo lepsza, bo będziemy w stanie tego crit chance'a, tej szansy na kryta wyciągnąć sporo. Dla porównania szybszy Groove czy Ticket Bow, o którym wspominałem wcześniej, mają tego kryta tylko 5%. To w zasadzie tyle. Mam nadzieję, że poradnik i POB się Wam przydadzą, bo zostało włożone trochę pracy na to, żeby były przystępne. Jeśli interesują Was inne buildy, to możecie się spodziewać, że już niedługo również więcej starterów, więcej poradników, więcej buildów trafi też na kanał. A w międzyczasie zapraszam Was na naszego Discorda, gdzie można zadawać pytania. Przypominam, że już niedługo startujemy z Polską Ligą z Nagrodami Cmentarzysko, a na zakończenie zapraszam Cię również na streama twitch.tv/Piotrmaciejczak, gdzie planuję streamować codziennie od momentu rozpoczęcia nowej ligi, czyli od 29 marca. Będę po prostu cisnął non-stop. Jeśli oglądasz to po 29 marca, to sprawdź, może nawet streamuję w tej chwili. Tyle, cześć, miłego.